Florentynka Muu wychowywała się na małej wsi na Podlasiu, pośród przepięknych lasów, nad rzeką. Jednak zawsze marzyła o podróżach. Spakowała więc walizkę i razem ze swoją ulubioną zabawką świnką wyruszyła ku wielkiej przygodzie. Kogo spotkała i co znalazła Florentynka podczas wycieczki? Tego dowiesz się z gry Florentynka Muu w podróży od Egmontu. Od jednego do pięciu graczy od trzeciego roku życia. Grę do recenzji podesłał Egmont, za co bardzo serdecznie dziękuję. Gra posiada trzy warianty rozgrywki, które zaraz Wam pokażę. W pierwszym wariancie układamy prostokąt z dwudziestu odsłoniętych kart. Pozostałe karty układamy rewersem do góry w pobliżu odsłoniętych kart. Grę rozpoczyna gracz, który ostatnio podróżował, lub najmłodszy gracz. W tym wariancie naszym celem jest zdobycie jak największej liczby kart. W swojej turze gracze będą zabierać odsłonięte karty przez łączenie ich w zbiory na dwa sposoby. Albo możemy łączyć je według kategorii, albo patrzeć na ich kolory ramek. W grze mamy dostępne osiem kategorii, ale gracz może wymyślić swoją własną kategorię. A te kategorie to podróż, zabawki, zwierzęta, rośliny, sprzęty domowe, ubranie, pojazdy czy pierwsza litera przedmiotu. Lub gracz może wymyślić swoją własną kategorię. Jeśli gracz wybiera kategorię, to może w swojej turze zabrać aż trzy karty. Jeśli natomiast wybiera ramkę, to tylko dwie karty może zabrać. Po zabraniu karty gracze kładą je przed sobą, a braki uzupełniamy. Gra kończy się, kiedy zabraknie nam kart do uzupełnienia. Załóżmy, że jestem graczem rozpoczynającym i sama wymyślam swoją kategorię. I moją kategorią będą bajki. Pierwszą kartą, którą biorę, jest karoca, potem książę, a potem smok. Puste miejsca uzupełniam. I tura idzie do kolejnego gracza zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Kolejny gracz weźmie pojazdy, ma traktor, samolot i lokomotywę. Kładzie je przed sobą. Kolejny gracz weźmie trzy przedmioty na literę K: kostka, kompas i korona. I znowu tura wraca do pierwszego gracza, który tym razem weźmie kategorię podróż. Mamy autobus, mapa zawsze się przydaje i namiot, w którym będzie gracz mieszkał. Znowu uzupełniamy. I tak gra się toczy. Gracz może wziąć też dwie karty, patrząc tylko na kolor ramki. I niech będzie, że ten gracz weźmie właśnie takie karty.
I w tym momencie mamy koniec gry. I liczymy raz, dwa. W tej rozgrywce ten gracz by wygrał. Tak wygląda pierwszy wariant, a teraz pokażę Wam, o co chodzi w wariancie drugim. W wariancie drugim karty dokładnie tasujemy i rozdajemy każdemu z graczy po sześć kart. Pozostałe karty umieszczamy na środku stołu. Celem gry jest pozbycie się kart z ręki. Grę ponownie zaczyna gracz, który ostatnio podróżował, lub najmłodszy gracz. W swojej turze gracz może odrzucić na wspólny stos kart odrzuconych karty ze swojej ręki na jeden z trzech sposobów. Znowu łączymy tutaj karty według kategorii, które wcześniej wymieniłam, albo według koloru ramki, albo według pierwszej litery nazwy przedmiotów. Celem gry jest pozbycie się kart z ręki. Gracz, który zrobi to dwukrotnie, wygrywa grę. Grę rozpoczyna gracz, który ostatnio podróżował, lub najmłodszy gracz. W swojej turze gracze będą mogli odrzucić karty na wspólny stos kart odrzuconych. Karty znowu będziemy łączyć na trzy sposoby. Albo przez kategorię i wtedy będziemy mogli odrzucić aż trzy karty, albo poprzez pierwsze litery przedmiotów. I sprawdźmy, czy ten gracz mógłby coś odrzucić. Odrzuci te karty według ramki. Jeśli udałoby mi się odrzucić trzy karty, to mogłabym wskazać innego gracza, który musiałby dobrać kartę. Gracz, którego tura się kończy, dobiera jedną kartę ze stosu kart dobierania i tura przechodzi do kolejnego gracza. Pozbędzie się dwóch czerwonych. Dobiera kartę i zobaczmy, może temu graczowi to się uda. On ma jamnika, zamek, kwiat, aparat, plecak i pomarańcze. I on weźmie podróże. I w podróżach mamy zamek, robimy zdjęcia i bierzemy plecak. Dzięki temu on dobiera kartę i inny gracz też musi dobrać kartę. I on wyznaczy tego gracza. I teraz idzie tura do tego gracza. Sprawdźmy, czy tym razem uda mu się odrzucić trzy karty. Myślę, że tak, bo tak jedziemy pociągiem, używamy walizki, a w walizce mamy buty. Więc dobiera kartę i ten gracz także musi ją dobrać. I tak gra się toczy do momentu, aż ktoś nie straci kart. Ten, kto zrobi to dwukrotnie, wygrywa grę. Gracz, który pozbędzie się wszystkich kart z ręki, załóżmy, że byłby to ten gracz, wybiera sobie jedną kartę i kładzie ją przed sobą. Po tym jak gracz zdobędzie kartę, wszystkie karty tasujemy i ponownie rozdajemy po sześć kart. Oczywiście gracz sobie zachowuje swoją kartę przed sobą. A teraz Wam powiem, jak wygląda zabawa w trybie solo.
W trybie solo mamy trzy warianty rozgrywki. Pierwsze, co możemy zrobić, to posortować karty kolorami. Albo możemy te karty posortować wedle kategorii. Drugi wariant zabawy to opowiadanie historii. W tym celu wybieramy sobie trzy karty, na przykład tulipan, niech będzie bocian i na przykład rower. I ta historia może brzmieć tak, że jechałam na rowerze na łące pełnej tulipanów i zobaczyłam bociana. Trzecia zabawa polega na tym, że rodzic wybiera jedną z tych kart, a dziecko musi znaleźć taki przedmiot w domu. I tak wyglądają wszystkie warianty w grze Florentynka Muu w podróży od Egmontu. Jest to urocza, prosta gra z bardzo ładnymi kartami, która ćwiczy spostrzegawczość, wspiera rozwój dziecka, rozwija wyobraźnię, oczywiście wzbogaca też słownictwo, buduje więzi społeczne, a dodatkowo ma bardzo dużo wariantów rozgrywki. Jest to też gra na tyle otwarta, że sami razem z dzieckiem możecie wymyślać nowe jej warianty rozgrywki. Ja Wam tą grę bardzo gorąco polecam, oczywiście link do kupienia tej gry zostawię w komentarzu na dole. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu, dziękuję Egmontowi za podesłanie gry do recenzji. Jeśli ten film Wam się spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!